Biegunki mają. Ojej.
Ten język puszczał wypadł.
No. Dość łopił się mleka i... No. No, teraz to jakieś choroby wirusowe. Co? Chodź tutaj, chodź. O!
Ależ ma to wymion, tak.
Bliźniaki! <laughs>
No, ale piękne są.
No, często, już miała ze trzy razy.
Ale ona też była bliźniaczka.
No i ona z bliźniaków i, i ze trzy razy miała już. Po dwa.
Musi w genach coś mają.
No mają, no pewne skłonności. Ma w genach, no. Chodź tu. Chodź, chodź. To przeczyścił. No.
Ucieka, może się najadł.
No, jak to? Oni trochę biegunkę mają, bo to teraz
A widzisz, jakie nogi ma?
Mm, mhm, rzeczywiście.
Patrz z przodu.
lato to te upały to jakieś.
Ale co to jest? To jest co? Okaleczenie, czy co to jest?
Taki urodzi się, taki jest.
O! Chodź tu.
On normalnie chodzi.
Hm. No faktycznie, jakieś zniekształcenie.
Podobnież takie się rodzą. Mówił knapia, że taki był.
No o knapie nie widziałeś?
Znaczy wiem, że raz urodzi, rodzi im się bez ogona.
No, <laughs> też już czasami bywa może. No, jakaś rasa, bo to rasy.
No co? Też się już najadłeś?
Też się pewnie.
To to byczki czy jałoszki?
Te byczki, to jałoszka. Chodź.
A tu mama matka. Z pełnym wymionem. O, piękne bydło. Fajne stanowiska z poidełkami. No szkoda, że nie ma wszystkich, bo bym...
No. <laughs>
Ale już reszta na łące.
Nie, tu za stodołą, za oborą, tam lewo. Na okulniku.
To byczka ich trzyma?
Co?
Byczki ich trzyma?
Nie, to, to są mają.
Bliźniaki to też. Teraz tę krowę jedna zaszczepiłem szczepionką, to były się uodporni.
No ale tam tylko chwilę raz musimy przyjechać, to łóżko z powrotem wszystko myło.
No.
To krowy się obrądziły i teren wszystko pękło.
No.
No i mamy bliźniaki.
No.
To ile one mają te dwa?
No dwa tygodnie.
Dwa tygodnie.
Albo trochę choroba, bo to teraz ja nie wiem, co to się robi. Bez leków nie można odchować, wirusowe jakieś.
Mm.
Bakterie, antybiotyk dawałem, to bakteryjne to by pomogło, a to nie pomaga wiele.
Mm.
Wirus to. Nic nie można teraz uchować, takie czas. Króla gołębia, wszystko trzeba szczepić, leki ładować, najlepiej szczepionki.
Szczepić, nie?
Teraz ma się jedna część, to szczepionkę. E, zaszczepiłem. No. Podobnież ma się uodpornić i ciele nawet.
Ej, chodź zobacz, ile słomy siana.
Pa, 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 pa.
No pokaż pyszczek.
Patrz, tył.
No już widzę, czeka. Bo na mnie. A, a, już cała umazana jesteś.
To druga cię łapała.
Dobrym żarłem. No pokaż się. Aleś ty fajna. Mm. Masz fajne nozdrza. A tu pasza dla... No jest tego troszkę. Po sam dach. Słoma i siano.
No.
No widzisz, zapal, to będzie widać. Mm, jest tego do diabła. I co to ma starczyć?
I tu na górze.
A tu jeszcze siano. Drabinę to skądś znam. <laughs> A jaki zapach w tym miejscu. I stary wóz. I jeszcze raz obórka. Ty, to bydło to jakiś gatunek specjalny.
H F.
Jak?
H F.
H F?
Tak.
I co to znaczy?
Bydło mleczne.
Typowo mleczne.
Typowo mleczne. Patrz.
O, tutaj mamy nowonarodzony nam się załatwia. Mocno się opił mleka. <laughs> Byczek. Nie? Ale jesteś fajna. Tak. No, jesteśmy w gospodarstwie rozwojowym i podziwiamy nowe, nowonarodzone bydło. Tu mamy bliźniaki i trojaczki. No ale ta krowa to już wyjątkowo ma wielkie wymię. Jeszcze takiego nie widziałem.
Pięknie. Fajnie. No to żegnamy was. Miłego, miłej nocy.